To, co nie udało się w świątyni Śniącego, dokonało się teraz. Beliar wybrał mnie.
W grach RPG poza protagonistami, których nie sposób nie zapamiętać, często na długo zapadają nam w pamięć antagoniści czy też po prostu dobrze zrobione, mroczne i tajemnicze postacie. Bez różnicy, czy są naszymi sojusznikami, czy wrogami, ze skupieniem i często fascynacją słuchamy ich wypowiedzi, sami chętnie z nimi rozmawiamy, czekamy na kolejne okazje, kiedy będziemy mieć z nimi styczność i lubimy je obserwować. Z pewnością do takich postaci należy Czarny Mag, nekromanta Xardas z Gothica i Gaunter O'DIM, szklany człowiek, demon z dodatku do Wiedźmina III Serca z Kamienia, którzy nawet poza środowiskiem graczy RPG są znani prawie tak bardzo jak główni bohaterowie gier, z których pochodzą. I owi panowie staną dzisiaj naprzeciwko siebie. Gaunter O'DIM, niewiadomego pochodzenia demon, znany również jako Pan Lusterko czy też Szklany Człowiek. Jego głównym zainteresowaniem jest zawieranie pozornie błahych paktów, które jednak doprowadzają po czasie do szaleństwa osoby, które je zawarły. Z początku wydaje się zwykłym kupcem, nie odbiega od nich wyglądem, chociaż po rozmowie z nim można wywnioskować, że jest bardzo inteligentny. Pomimo że z wyglądu wydaje się niegroźny, potrafi wytworzyć najmroczniejszy i najbardziej tajemniczy klimat, z jakim miałem do czynienia w grach. No ale co świadczy o jego potędze? Mroczny klimat to przecież nie wszystko. Tak więc potrafi latać, zdaje się, że wykorzystuje powietrze jak Jezus wodę, odbierać ludziom duszę, jeśli ci nie wywiążą się ze zobowiązań wobec niego, potrafi znikać i pojawiać się w różnych miejscach nie wiadomo skąd. Wie bardzo dużo. Tak naprawdę w Wiedźminie nie ma postaci, która wie więcej od niego. Gdy rozmawiamy z nim, odnosimy wrażenie, że wie wszystko i że może wszystko. Spokój, którym się cechuje, świadczy o tym, że jest zdolny do wszystkiego.
Chcesz, żebym odebrał twój dług? Nie jestem zbirem do wynajęcia.
Nie szukam zbira. Szukam kogoś inteligentnego i sprytnego, kogoś, kto nie boi się wyzwań. Kogoś takiego jak ty.
Bierzesz mnie pod włos.
Oczywiście. W końcu jestem wędrownym handlarzem i mogę ci zaoferować wiele ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Może to być dostatek dla ciała i duszy. Dzięki mnie nie braknie ci jadła ani picia. Jesteś wiedźminem, więc mogę ci zaoferować najlepszą broń, jaka ci się zamarzy.
Twoje ciało będzie sprawne jak nigdy dotąd. Błyskawica nie nadąży za twoją myślą. Twoja jurność oczaruje każdą kobietę. Ale przede wszystkim oferuję ci prawdziwą przygodę. Dzięki mnie przeżyjesz coś, co mogą przeżyć tylko wybrańcy.
Pojawia się w różnych światach, więc świadczy to o demonicznej zdolności podróżowania pomiędzy wymiarami. Ma również władzę nad zjawiskami naturalnymi, wywołał na przykład sztorm. Oprócz tego wszystkiego posiada jeszcze jedną bardzo ważną umiejętność, która świadczy o jego sile, ale o tym zaraz. Pomówmy jeszcze najpierw o Xardasie.
Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich.
Xardas, bardzo stary mag, wcześniej ognia, aktualnie nekromanta. Prawdopodobnie najbardziej tajemnicza postać w uniwersum Gothica. Pomimo bycia nauczycielem i mentorem bezimiennego, nawet jemu nie wyjawia więcej niż tyle, ile uzna za konieczne, przy tym nawet go okłamując. Gdy zestawimy go z Gaunterem, Xardas jest zdecydowanie bardziej pozytywną postacią, gdyż pomijając środki, jakie stosuje do osiągnięcia celu, pragnie on zwrócić ludziom wolność i uchronić ich od wojny bogów. Na karku ma jakieś 160 lat, więc magiem jest na pewno grubo ponad 100. Świadczy to więc o jego ogromnym doświadczeniu i umiejętnościach magicznych. Jako pierwszy z magów, jakich znamy w uniwersum, osiągnął szósty krąg magii. Odpowiada za stworzenie magicznej bariery nad kolonią górniczą oraz potrafi rzucać wiele bardzo potężnych zaklęć, takich jak przywołanie armii ciemności, deszcz ognia, tchnienie śmierci i tak dalej. Właściwie to specjalizował się w przyzywaniu demonów, których używał często jako robotników w celu wybudowania wieży. Największą siłę zyskuje pod koniec wydarzeń z drugiego Gothica, kiedy po pokonaniu smoka ożywieńca wchłania jego duszę i przejmuje moc zła, moc boga Beliara. Udaje mu się potem zniszczyć magię runiczną, pozbawiając tym samym magii innych magów, czy pokonać armię żołnierzy Myrtany. Jest bardzo potężnym magiem, obdarzonym do tego boską mocą.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
Xardas! Co się właściwie stało w świątyni Irdorath?
Z pomocą Innosa pokonałeś potężnego wysłannika zła, a ja przejąłem całą jego moc. Odkąd opuściłem krąg ognia, było to moim jedynym celem. To, co nie udało się w świątyni śniącego, dokonało się teraz. Beliar wybrał mnie.
Kotwica w górę!
A więc służysz teraz Bogu ciemności.
Nie jestem bardziej posłuszny Beliarowi niż ty Innosowi. Nawet bogowie nie wiedzą, co nas czeka w przyszłości. Dopiero zaczynam rozumieć, jakie możliwości otwierają się teraz przede mną. Jedno wszakże jest pewne. Jeszcze się spotkamy.
Po tym, co teraz powiedziałem, wydawałoby się, że silniejszą postacią jest Xardas, gdyż wydaje się, że osiągnął więcej i włada potężniejszą magią, co decyduje o jego zwycięstwie w ich pojedynku. Tak naprawdę nie wiemy, co osiągnął O'Dim, ale to nie ma większego wpływu na przebieg walki. Powiedziałem wcześniej, że pan Lusterko posiada jednak jeszcze jedną bardzo istotną umiejętność, więc może najpierw zobaczcie sami.
Geralt, tutaj!
O, <laughs> białowłosy! Ty mi wyglądasz na takiego, który się lubi napić.
Dzięki, może innym razem.
No co ty, nie daj się prosić. Ja stawiam.
Popisujesz się.
Oczywiście, że tak. Ty byś się nie popisywał? Uwielbiam bawić się czasem.
I przyprawiać nim piernik.
Widzę, że słuchałeś. Wywiąż się z umowy, wtedy zdejmę znamię. Nigdy więcej nie będziesz mi przeszkadzał, kiedy z kimś rozmawiam.
Gaunter O'Dim włada czasem i lubi się nim bawić. To sprawia, że jest postacią nie do pokonania fizycznie. Geraltowi udało się go jedynie przechytrzyć, wygrywając z nim w grę, rozwiązując jego zagadkę, czym uratował życie swoje i Olgierda von Everec. Tak więc podczas walki z Xardasem, czy kimkolwiek, kto nie posiada takiej zdolności jak on, mógłby z przeciwnikiem zrobić po prostu to samo, co z pijaczkiem, którego widzieliście parę chwil temu. No ale możemy jeszcze założyć coś takiego, że Xardas przecież wchłonął moc Boga, jakim jest Beliar, a moc ta może pomóc mu przeciwstawić się O'Dimowi i jego władzy nad czasem.
Wtedy Xardas być może nawet skutecznie przeciwstawiłby się swojemu przeciwnikowi, w końcu był bardzo potężny, ale podejrzewam, że O'Dim posiada jeszcze wiele umiejętności, o których nie mamy pojęcia i o których nawet nam się nie śniło. Finalnie myślę, że zgodzicie się ze mną, że zwycięsko z tej walki wychodzi pan Lusterko. Nie chciałbym jednak, żeby traktowano teraz Xardasa jak jakiegoś słabiaka i uważam, że był on jedną z najpotężniejszych postaci w grach i nie tylko. Uważam, że możliwość zabicia go w Gothicu III w tak łatwy sposób była słabym posunięciem ze strony twórców gry i nie urzeczywistniała realiów siły poszczególnych bohaterów. Myślę, że gdyby Gothic 3 powstał 10 lat później przy większym budżecie, ta sytuacja wyglądałaby inaczej. Na koniec zapraszam Was do pisania propozycji kolejnych walk. Ta, którą widzieliście dzisiaj, znalazła się w jednym z komentarzy pod poprzednim odcinkiem, więc wiedzcie, że naprawdę biorę Wasze zdanie pod uwagę. Oprócz tego cieszę się, bo seria spotkała się z fajnym odzewem z Waszej strony. No to chwała dzisiejszemu zwycięzcy i zapraszam Was do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Na razie.